Cześć!
Cześć! Jak wiecie, w treningu biegacza najważniejsze jest bieganie.
Ale nie tylko. Równie ważne jest silne i sprawne ciało, dlatego razem z Asią przygotowałyśmy kilka ćwiczeń, które pomogą Wam stać się lepszymi biegaczami.
Zapraszamy na dzisiejszy film.
Zacznijmy od brzucha. Chwyć drążek nachwytem, głowa na przedłużeniu kręgosłupa, przyciągasz kolana do klatki piersiowej, pamiętając o tym, że jak opuszczasz, żeby odcinek lędźwiowy kręgosłupa się nie zaokrąglał. Pamiętaj o oddychaniu. Zacznijmy od trzech serii, od pięciu do dziesięciu powtórzeń. Teraz wzmocnimy pośladki i nogi. Zaczynamy od wyprostowanej sylwetki. Robisz krok w przód, pamiętając, żeby kolano było w kącie dziewięćdziesiąt stopni. Brzuch wciągnięty, plecy proste, odbijasz się. Napinając pośladki, przechodzimy do kolejnej nogi i zaczynamy od trzech serii po dziesięć powtórzeń na każdą stronę. W kolejnym ćwiczeniu wzmocnimy plecy i ręce. Chwyć podchwytem drążek, przejdź kilka kroków do przodu, pamiętając o tym, że im dalej pójdziesz, tym będzie trudniej. Wyprostowana jest sylwetka, pośladki napnij, brzuch jest napięty, ciało w linii prostej. Przyciągnij się do drążka, zaczynając od łopatek, klatka piersiowa do drążka, opuszczamy się. Pamiętamy cały czas o wyprostowanej sylwetce, tutaj pracują tylko ręce i plecy. I robimy trzy serie od pięciu do dziesięciu powtórzeń. Tyle na dziś.
Do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcinkach. Pa!
Pa!